Ci wspaniali ludzie patronują już polskiemu erpegowaniu. Zapraszamy Was do współudziału w tym. Siemaneczko, mam nadzieję, że nie widać nazbyt, że jestem wywalony z energii, ponieważ Sylwester jednak dał się człowiekowi we znaki. Siemano, miło mi Was powitać w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i to jest pierwszy filmik, który nagrałem, no nie do końca nagrałem już filmy w tym roku, ale z tą sprawą jest tak, że no przyznaję się szczerze, ostatnio chcę robić bardziej quality filmy. Wiecie, jak każdy ma ten moment, że...
O, nowy rok, nowy ja.
No i dlatego ja też chciałbym, żebyśmy w tym roku zaczęli coraz bardziej, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej, zwłaszcza że sprzęt jest, będzie coraz więcej, będzie nowe tło i to jest mega i na tym mi zależy. Więc do rzeczy, kochani, to jest film, który powstaje w sumie tak totalnie dodatkowo, nie zostaje doliczony do naszego cotygodniowego, że jeden film tygodniowo musi być. W sensie, że jeden tydzień, no to będzie jeszcze drugi prawdopodobnie w tym tygodniu. I po prostu chciałem Was poinformować o tym, że jest sytuacja jaka jest, jest nowy rok, życzę Wam wszystkiego naj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, oby się nam wszystkim lepiej wiodło, jak to mówi Karczmarz, oby nam się. No i cóż, planuję kilka filmów w tym miesiącu i postanowiłem Was o tym poinformować. Przede wszystkim planuję robić jakieś filmy poradnikowo-pokazowe, jak tworzę mapy w programie Wonderdraft. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to to, że miał być jakiś film o Agonie i będzie film o Agonie. Nie wiem, czy już jutro, czy pojutrze, ale sprężę się, opowiem Wam co nieco o samym klimacie Agona i mam nadzieję, że Was zainteresuje. Poza tym planowo jest oczywiście, że znowu się dogadam terminowo z patronami i mam nadzieję, że wyjdzie kolejna sesja naszej kampanii w Agonie, która z kolei no, troszeczkę zwolniła, tak? Mieliśmy pierwsze dwie sesje i dalej nie ma na razie. Ale to nie jest tak, że gramy i ich nie ma, tylko po prostu tymczasowo nie ma jak grać, bo się nie do końca dogadywałem, nie zgrywałem terminami, ale to raczej już niedługo się zmieni. No i słuchajcie, to są takie wstępne plany na ten miesiąc. Ja chciałem Was o tym poinformować i serdecznie życzyć zdrówka w tym miesiącu. Poza tym, jeżeli chodzi o jakiekolwiek pomysły, inicjatywy czy coś, jak najbardziej dawajcie znać. W komentarzach czekam na Wasze pytania wstępne i inne rzeczy. I też ten odcinek jest też dodatkowo tym małym Q and A, w którym poopowiadam na kilka pytań, które zadaliście, a głównie w sumie zadała ekipa Oniona, pod ostatnim postem, który wrzuciłem właśnie z myślą o Q and A. Dlatego do rzeczy lecimy z szybkim Q and A.
I zaczynamy styczeń z pompą. No i pytanie pierwsze. Systemy fantasy czy sci-fi? I słuchajcie, jak najbardziej lubię ogólnie wszystkie settingi i jestem osobą, która dosyć skakała po nich. I w pewnym sensie mówiłem o tym już kiedyś na pewno, ale fantasy uznaję za taki wyjścia punkt, tak? Zawsze się zaczyna praktycznie od tego fantasy i fantasy jest spoko i z reguły chce się do niego prędzej czy później wracać. Tak jak na przykład teraz gram w Wagonie, która jest grimdarkowa, ale to też mimo wszystko pojawiają się takie stwory i w ogóle, więc to też jest w sumie fantasy. Um, co do sci-fi, cóż, jest mi bliskie, bardzo lubię Gwiezdne Wojny, które jednak są space operą, ale no, często się je podciąga pod to. Um, lubię ogólnie takie klimaty jak obcy i tak dalej, więc gdybym miał wybierać, wolałbym nie wybierać wcale, bo uwielbiam obydwa te settingi. Chociaż faktycznie ostatnio mi trochę brakowało takiego sci-fi. Cieszę się, że gram u Fileusa właśnie, jeżeli chodzi o te takie gwiezdnowojenne vibe'y. No i to jest super. Jeżeli miałbyś wybrać idealne śniadanie dla M G, to jakie ono by było? Słuchajcie, e, gdybym miał wybrać idealne śniadanie dla M G, to zrobiłbym parówki, ośmiorniczki i chleb z masłem. I kaczwórki rozsypane pod nogami. Znaczy, to dla wrednego M G. Dla miłego M G, no to nie wiem. Może właśnie ciastka w kształcie kostek. Ciastka w kształcie kostek brzmią fantastycznie. No i jajecznica, bo czemu by nie? Jajuwa. Jak to jest mieć czapkę? No, jak to jest mieć czapkę? No dobrze, to nie ma tak, że dobrze, to, że... To nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w czapce najbardziej, powiedziałbym, że wygodę noszenia, którą mam dzięki niej, bo gdybym jej nie miał, to bym nie miał wygody noszenia. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze w prowadzeniu? Eee, dla mnie osobiście najtrudniejsze jest, kiedy się nie dogadam z graczami, ale to się praktycznie nigdy nie zdarza, bo staram się sobie dobierać graczy tak, żebym się z nimi mógł dogadać, żeby mi leżało to, komu prowadzę, jacy są to ludzie, ehm, i żeby po prostu wspólnie bawić się świetnie. Dla mnie ogólnie najład-, naj-, najważniejszą rzeczą w prowadzeniu jest to, żeby tworzyć tą ciekawą historię. To nie musi być tylko i wyłącznie Friday Fun, ale też ta historia, która może wzruszyć, przestraszyć. To jest coś niesamowitego i to jest coś, co bardzo sobie cenię. Stąd też najtrudniejsze być może jest osiągnięcie tego, chociaż w sumie nie mam poczucia, że to jest takie ciężkie do osiągnięcia. Myślę, że najtrudniej jest chyba utrzymać to dłużej. Kampanię. Wytrzymać długo i chcieć dalej grać. I żeby to nie zatraciło siebie, a jednocześnie no, progres jest potrzebny, żeby się nie zanudzić i zawsze są te zmiany, tylko żeby te zmiany szły w takim kierunku, że cały czas oscylujemy wokół tego, co się nam podoba. To jest mega ważne. Jakie są Twoje ulubione sesje bądź kampanie z perspektywy M G lub gracza? E, I to pytanie było od Barda. E, i, i, i słuchajcie, wydaje mi się, że najulubieńsza moja kampania kiedyś to była kampania Więzy Krwi i Czasu, tak ją sobie nazwaliśmy z ekipą. To była prosta kampania, bardzo prościutka, jeszcze na samym początku mojego prowadzenia i w sumie też trzeba wziąć pod uwagę, że była nie grana na jakimś konkretnym systemie, tylko tak o, na zasadzie rzuć sobie K dwadzieścia, od dwudziestki do piętnastki masz sukces. Na tej zasadzie na przykład, no nie? E, z odniesieniem oczywiście do tego, kto jaką postacią gra, to trudność. No ale ogólnie coś takiego, więc to było mega, mega narracyjne, kostki były tylko tak dla zasady, żeby były kostki. Ale grało, grało się świetnie. A teraz aktualnie wydaje mi się, że już Agonia przebiła tą kampanię i teraz najprzyjemniejszą, najlepiej wspominaną przeze mnie kampanią będzie ta Agonia, którą prowadzę aktualnie, e, czyli Schyłek Epoki, e, który prowadzę teraz. A jeżeli chodzi z perspektywy gracza, to tutaj jest ciężej. Nie mam takiej kampanii, którą bym wspominał tak wow, niesamowite i w ogóle. Bo rzadko gram kampanię, prawdę mówiąc. Ja bardzo mało graczuję. Głównie jednak jestem M G. I to by było na tyle z pytań. Pytań było malutko, dlatego dorzucam je do odcinka informacyjnego. Tymczasem znikam, trzymajcie się serdecznie, cześć i do następnego odcinka. Oby jak najszybciej. Siema!